Cześć, z tej strony Darek. Jesteśmy pod centrum Muzeum Motoryzacji Wena, więc witam Was tutaj z tym pięknym samochodem Lancia Delta Integrale EVOLUZIONE. No ale jak zredukujemy, tak, no to mamy wtedy ogień. Moja przygoda zaczęła się z tym samochodem w 2017 końcówce, kiedy się pojawiło gdzieś na aukcji w Japonii. Zastanawiałem się, czy kupić, czy nie i tak trochę przy namowie kolegi stwierdziłem, że możemy zaryzykować. Jakiś tam mieliśmy ograniczony budżet, może się uda. No i okazało się, że się udało. Wygraliśmy ten samochód, sprowadziliśmy go do Polski. Nigdy nie był lakierowany, nigdy nie był naprawiany. Ma jeszcze oryginalne folie z tyłu na boczkach, gdzie jeszcze nigdy nie były zerwane. Przebieg wtedy miał 66 tysięcy kilometrów. No i jak widać, jest w zadbanym stanie. Co za pogoda, nie? Raz pada, raz nie pada. Ale jak widać, warunki dla niej nie są groźne i w deszczu też możemy się poruszać. Jak widać, mamy drugi bieg i to auto dynamicznie się na tej dwójce zbiera, nie? Hamujemy.
Ale jest takie odczucie faktycznie, że to turbo pompuje i...
Tak, jest takie w pełni, nie ma takiego stłumionego dla kierowcy, że to tam gdzieś się tłumi. Tutaj pamiętajmy też jeszcze jakby o dźwięku, które przenosi nam ten samochód, tak, więc słyszymy, co się dzieje, tak, pod maską, czujemy, że to się zbiera i jakby nie ma takich ukrytych, jakby, nie mieliśmy jak na rajdzie, nie? Niestety auto podczas transportu miało małą przygodę, gdzie na lawecie ześliznęło się, więc ma delikatne rysy na masce, które no, są historią tego samochodu dodatkowo transportu, bo się nawet zastanawialiśmy, czy je naprawiać, czy nie, ale stwierdziliśmy, że lepiej zostawić oryginał, no i po prostu dodaje to trochę historii dla tej sztuki pojazdu. Rok temu samochód uczestniczył w słynnym rajdzie Koguta, który odbywa się co roku i startuje tutaj z Oławy, tak? Przejechało bezproblemowo 1200 km. Nie mieliśmy żadnego problemu z samochodem, mimo że de facto stoi, można powiedzieć, przez większość roku schowane w garażu i jedynie jakieś tam wolne, małe przejażdżki wokoło, więc naprawdę dało sobie radę z trasą. Jedynie co, no to jest, że tak powiem, chytre na paliwo. Ale frajda z jazdy jest spora i inni uczestnicy ruchu dziwią się, że tak sprawnie to auto funkcjonuje i tak przyspiesza czy hamuje, bo jak to się śmieje, że dla niektórych może wyglądać jak kwadratowy Uno, jak nie zna się na motoryzacji rajdowej. No i tu mam taki idealny przykład nierównej drogi.
Gdzie ten samochód, no jak były rajdy, to tam też nie jeździli po asfalcie jak na autostradzie, tak? No i mimo, że te zawieszenia nie są jak w dzisiejszych samochodach, to trzyma się pięknie, prowadzi
Ale ona jest komfortowa.
i jest na tyle komfortowa, że naprawdę no nie jedziemy tutaj sobie 30 na godzinę, tylko mamy no tam 60, 70 i jest elegancko.
Nie jest taka twarda.
W ogóle historia Lanci jakby i Lancia Integrale zaczęła się w 79, kiedy Lancia wypuściła model Delta, zaprezentowała ją we Frankfurcie. Parę lat później przygotowali wersję, chyba nawet niecałe 10 lat, wersję z napędem na 4 koła, która pozwoliła im start w Mistrzostwach Świata w różnych eliminacjach. To była seria w ogóle, gdzie wygrali 6 pod rząd Mistrzostw Świata dzięki temu modelowi. Lancia wypuściła jako ostatnią taką serię w 91 po modyfikacji właśnie model Evoluzione, który miał już 210 koni, pojawił się w niej ABS. Później jeszcze przez 2 lata pojawił się Evo 2 tak zwany i Evo 3, kończąc jakby tą całą serię tych rajdowych. Są też jeszcze wersje w malowaniu Martini Racing, które było 300 bodajże 10 sztuk wypuszczone, taka już no bardzo limitowana seria.
Naprawdę jest taki klimat, kurde, rajdówki.
Tak. Ja rok temu właśnie, jak jechaliśmy tam grupą na ten rajd Koguta, no to niektóre odcinki jak jedziemy grupą, no to też łatwiej wiemy, że nie ma nikogo z drugiej strony, tak, te drogi są wąskie dosyć na tych Mazurach, i wtedy jest też taka możliwość puszczenia zakrętów, trochę szybciej gdzieś wjechać w ten zakręt, tak, bo no mamy pewność, że mamy przed sobą tych uczestników naszych, że nic nie mamy sprzeciwka, tak. No i wtedy to buduje się taka cała atmosfera, no dźwięk, odczucie tutaj też ta skrzynia, jej praca jest taka naprawdę, no czuć, że ten bieg przekładamy, to nie jest takie losowe, a tam wskoczył, nie? Jego trzeba precyzyjnie tutaj wprowadzić w swoją pozycję. Nawet ostatnio jakiś film się pojawił właśnie, jak była konkurencyjna walka z Audi Quattro, bo to były takie czasy, gdzie Quattro i Lancia tutaj między sobą wojowały, tak? Jeżeli tak już patrząc w ogóle na ten pojazd i na motoryzację z tamtych lat, jak wejdziemy do środka, dotkniemy skórę, to są inne materiały niż dzisiaj w dzisiejszych samochodach. Czuć, że to jest prawdziwa skóra, że się wsiada, no i jakby ta jakość, tak? Jeżeli chodzi o właściwości jezdne i jakby odczucie, tak? Całkowicie inaczej ten pojazd przekłada, nie wiem, jadąc 120 na godzinę tym samochodem czujemy tą prędkość, taką odczuwalna ona jest. W dzisiejszych samochodach tego nie czuć, nie wiem, jedziemy 150, 200, całkowicie inaczej to się odbiera. Natomiast tutaj no jest ta frajda z takiej jazdy, właśnie czuć tą mechanikę, tak? Nawet skrzynia biegów, która jak zanim olej się rozgrzeje, ta skrzynia jest taka toporna, dopiero to wszystko zaczyna funkcjonować po zrobieniu iluś tam <clears throat> kilometrów. No, całym tym samochodem po prostu jedziemy, tak? To nie jest takie odczucie, że Po prostu się przemieszczamy, ale pokonujemy ten każdy zakręt.
No niewątpliwie ten samochód jest analogowy.
Tak,
Nie cyfrowy, jest analogowy i to jest w nim.
jest w pełni analogowo, ale każda nawet reakcja na gaz, o, delikatny ten, czujemy, jest już pchnięcie w plecy, to nie musi być nie wiadomo jaka prędkość, natomiast czujemy, że no przyspiesza, że on zareagował na ten gaz, nie? A nie, że tam coś się dzieje, stłumione. Jak kiedyś były słynne turbodziury, tu nawet jej nie czuć, nie ma takiego czegoś, że gdzieś tam, nie, ona po prostu pompuje i jest ta dynamika przyspieszania, nie? Daje frajdę, natomiast mówię, no jest to takie auto, które wyciąga się z garażu na weekendową wycieczkę, pojeździ się i bardzo dużo pozytywnych wrażeń. No i też fajna reakcja ludzi, bo rzadko ten samochód gdzieś tam widać na ulicach, tak, czy gdzieś na parkingach, więc jak ktoś pamięta te czasy rajdowe i lubi się, no to jest to takie no, auto dla fana, nie?
No, już nie pada.
No, nabrudziło, nie? Klasycznie, nie? Żeby nie była za czysta, no bo jakby, no jak rajdowe auto w muzeum będzie stało czyste, no to by się można było zdziwić, że jak to, nie?
No,
No to mamy już przykład, że też można je ubrudzić i można spokojnie.
super.
Jest wiele różnych aut z tamtych lat, natomiast uważam, że to jest właśnie tutaj taki no święty graal tej motoryzacji, pokazujący jak się musieli inżynierowie nastarać. Bo pamiętajmy, no, że my korzystamy z nią na ulicach publicznie, tutaj publicznych i tutaj jakby no, nie osiągamy nie wiadomo jakich prędkości, tylko tych dopuszczalne, natomiast jak sobie ktoś jest w stanie wyobrazić, jak to w rajdach, gdzie nie było limitu prędkości, tak, no jakby chcieli wygrać każdy odcinek, tak, jak to dawało frajdy, jaką precyzję, tak, że no 6 mistrzostw świata pod rząd, tak, no to nie jest przypadek, tak, to jest jakby no, osiągnięcie no, dość duże.
Przez ten czas miałeś jakieś awarie?
Jedyną pierwszą taką awarią, taką, którą się śmieję, że no nie wiedziałem, czy już się silnik skończył, czy może to jest jednak coś nie tak. Jak gdzieś tam pierwsze przejażdżki nią były po jakichś tam serwisach olejowych, przy jakimś większym wyprzedzaniu nagle buch, no i się okazało, że rura od turbo się odpięła. Na szczęście tylko rura od turbo. Straciło moc, ale to tak z środka jako nowego użytkownika tego samochodu już mówiło, może po silniku, nie? No i to było jedynie poskręcanie mocniejszej rury. Już nigdy ten problem nie wracał. Z usterek jakichś, które odkryliśmy na rajdzie, jadąc na rajd Koguta, no to się pojawił wyciek paliwa, że jak zatankuje się zbyt dużo, to gdzieś się przelewa, nie? I to tak na stacji benzynowej, gdzie właśnie zalaliśmy pod korek i przyszedł tam inny kierujący samochodu i mówi tam, leje się panu z tego starocia tamten, nie? Przecież to Lancia, nie? A, to przepraszam, nie? No i tak, no było to taka zabawne, już później pamiętaliśmy, że nie lać do pełna, bo gdzieś tam coś się przelewa, tak? A tak przechodzi badanie techniczne co roku bezproblemowo, bo jest zarejestrowana, jak widać, nie na żółtych tablicach, tylko normalnie, więc dopuszczana jest co roku do ruchu. Diagnosta zawsze czeka wręcz na to, jak to auto przyjedzie, bo widzi w kalendarzu, a jeździmy zawsze na tą samą stację kontroli pojazdu, więc z ciekawych takich systemów, jeszcze jak się wejdzie w środku, to taki, ja to nazywam pierwszym takim systemem kontroli, gdzie, nie wiem, mamy komputer pokładowy w nowych autach, na wyświetlaczu nam pokazuje awarię, no to tutaj każda dioda jest pokazana, czy mamy jakieś tam drzwi niedomknięte, czy jakiś problem z olejem, czy cokolwiek. Taki mały komputer pokładowy zrobiony w prosty sposób. No i to, że obrotomierz się obraca w drugą stronę, to też jest takie trochę nietypowe, ale charakterystyczne dla tego samochodu. Jak ktoś tam zobaczy wnętrze, to bardzo łatwo rozpoznać. No i nietypowy spoiler, który można ustawić tam w trzech pozycjach. W tej maksymalnej wygląda jak otwarty bagażnik, tak? I czasem ktoś idąc myśli, że jest bagażnik uchylony. Ten taki komputer pokładowy, no jak na tamte czasy niespotykany, ale załóżmy, o, otwieramy drzwi, pojawia się kontrolka nam, tak? Więc całkiem ciekawe rozwiązanie, czy mamy zapięty bagażnik, czy otwarty bagażnik, czy mamy otwarte drzwi. Tutaj kontrolki wszystkie wyciągnięte widać od ciśnienia oleju, od doładowania turbiny. Obrotomierz, który mamy po prawej, właśnie odwrócony, jakby pokazuje jakby odwrotnie nam, tak? No i prędkościomierz po lewej, tak jak widzimy, przebieg niewielki, 68 tysięcy. Mamy tutaj no akurat dzisiaj rezerwę paliwa, nie za wiele, ale jeszcze się przejedziemy, zobaczymy.
To jest twoje pierwsze auto z Japonii?
Nie, to jest moje trzecie auto z Japonii. Ogólnie jakiś tam lubię klasyki, natomiast to jest takie jedno, które wzbudza naprawdę jakby takie najbardziej fajne emocje, rzadkie, dlatego się śmieję, że jakbym musiał kiedyś się pozbywać samochodu, to to będzie ostatnie, tak? Tak jakby zawsze jest największa ochronka nad tym samochodem.
A powiedz mi, jakie są twoje odczucia odnośnie samochodów z Japonii? Polecałbyś te samochody?
Samochody z Japonii to tak patrzymy na przestrzeni trochę lat do tyłu, to tak jak samochody z USA na przykład, że naprawdę trzeba już zacząć przeglądać i wybierać. To nie jest tak, że każde auto z Japonii kiedyś było super, co by się nie wzięło, to będzie dobrze, nie? To już jest też rynek niestety taki trochę no, przetarty przez no, różnych użytkowników, którzy kupują tamte auta na ilości czasem hurtowe. No i żeby znaleźć tą perełkę, znaleźć taką tą sztukę niebitą, żeby była zadbana, żeby nie było nic, że o, przyjechało i tak faktycznie jak jest na zdjęciach, no to warto to posprawdzać, warto, nie wiem, mieć tam na miejscu może kogoś wysłać, nawet dopłacić czasem za ekspertyzę jakąś dodatkową, ale nie pchać się, że wszystko z obrazka, tak? To tak jak kiedyś były właśnie auta z USA rozbite, no to można było no, kupić delikatnie rozbitego, taniej i go zrobić sobie, no ale były też takie, które wyglądały jak przystanek autobusowy, które się nie nadawały do niczego, no i to też było przesiane, tak? No i Ja mogę polecić, natomiast jakby bardzo ostrożnie i uważnie, bo te ceny też niestety samochodów trzeba to pokalkulować, bo może się okazać, że kupno tam, sprowadzenie niby tanio się kupiło, ale wszystkie po kolei opłaty transportowe, cła, akcyzy. Doliczymy, to się na chwilę zbliżamy, że nie, możemy auto ze Szwajcarii. Mamy na przykład w naszej kolekcji Toyota MR2 jedyneczkę, która też jest mało popularnym autem i znaleźć w ładnym stanie jest ciężko. Ona ma przebieg bodajże niecałe 80 tysięcy kilometrów. No i jest sprowadzona ze Szwajcarii. W oryginalnym lakierze, bo tam jest ten rynek taki, nie szukaliśmy tego dalej, dlatego jak najbardziej Japonię mogę polecić, ale to albo przez kogoś, kto jest zaufanym i gdzieś tam pomoże i dbać o budżet, bo się może okazać, że kupimy wcale nie jakoś ten, a można lokalnie powiedzieć, znaleźć auto, kto ma. Wydawałoby się, że drożej, ale możemy zobaczyć i ocenić, tak, w 100%.
To tak jak wylicytujemy auto na przykład, nie wiem, za 50 tysięcy złotych, to razy dwa cenę by trzeba było policzyć?
Myślę, że tak średnio razy dwa to jest taki bezpieczny współczynnik, taki im tam droższe auto, to ten współczynnik może trochę maleć w stosunku, nie wiem, do kosztów transportowych, ale tam powiedzmy, że auta do 100 tysięcy to tak razy dwa to jest taki bezpieczny współczynnik, który pozwoli, jak będzie mniej, to jak ja to zawsze powtarzam, lepiej się pozytywnie zaskoczyć
Niż niemiło rozczarować.
niż rozczarować.
Ale to jest też fajne w tym samochodzie, bo on jest niewątpliwie utrzymany w takim włoskim stylu lat 90., nie? Włosi mieli taki swój specyficzny styl i to jest połączone z rajdami.
Tak. Tak.
Czyli luksusowa tapicerka, takie bardzo naprawdę grube wykończenie. To jest super jest to połączenie, bo siedząc tutaj od razu wiadomo, że Włochy i też czuć rajdy.
Tak. Tak, ale można spokojnie sobie pokonywać zakręty, czuć się, no to auto, mówię, nie, jakby nie czułem dyskomfortu, robiąc z nim dłuższą trasę. Po pierwsze, nie wiem, że bolą plecy, tak, a można by pomyśleć, że rajdówka, a z drugiej strony czuć bezpieczeństwo cały czas, że to auto się prowadzi wręcz idealnie, no bo pamiętajmy, że no nie można tego auta porównać do dzisiejszych samochodów, do dzisiejszych systemów, tak? Patrzymy lata 90., no to tutaj jest precyzja i bezpieczeństwo, nawet chociażby patrząc na podwórko nasze polskie motoryzacji, no to mamy przeskok, tak? No to jest jakby całkowicie inaczej, tak?
A w tym aucie są jakieś modyfikacje?
Nie, to jest auto, które przyjechało seryjne, całe to, co zobaczymy po otwarciu pokrywy silnika, tak to wyglądało w tamtych latach. Widać, jak to wszystko jest, jak mało miejsca jest na te silniki wtedy, jak to wszystko jest popychane, jak to jest skonstruowane, tak? Dzisiaj czasem jest wielka komora silnika i mały silniczek wrzucony, a tu widać, że żyje i to też właśnie jeszcze co do samego wyglądu, czym się różnią ta wersja Evo od zwykłych, bo często jest tak, że Lancia ktoś widzi i mówi, a Lancia Delta Integrale. Natomiast wersja Evo różni się tymi poszerzeniami, które są ewidentnie mocno wyciągnięte i one idą przez całą szerokość samochodu. Po tym najszybciej poznamy, tak? Podobno niektórzy poszerzali te samochody i tak rok temu właśnie na tym rajdzie Koguta, który ją zabraliśmy taką pokazać, jedni mówi nie bierz, szkoda kilometrów, ja mówię, no ale motoryzacja jest po to, żeby pokazywać, a nie żeby tylko trzymać w garażu.
No to właśnie było część takich osób, które myślało, że to jest poszerzona wersja, nie? Dopiero jak zobaczyli silnik, jak odpalona, to a nie, okej, zobaczyli rurę, mówią nie, to jest seryjne, tak? Wręcz nawet taką śmieszną historię mieliśmy tam już na mecie, gdzie tato z synem szedł, znaczy ojciec z synem szedł i tak przechodził ten syn blisko i myślał na początku, że to jest właśnie jakaś tam modyfikacja zwykłej Delty. Jak zobaczył te poszerzenia tam dalej na drzwiach i zobaczył wnętrze, mówi do syna, odejdź lepiej, żeby nie porysować, nie? Więc jakby zobaczył, że to auto jednak no, jest tym kultowym, no i szkoda mu cokolwiek zrobić, tak? Więc no, staramy się o nie zadbać, no i tą historię trzymać tego auta cały czas, nie? No mamy zakręt, fajną drogę, tak? Trzyma się, z czwartego biegu rozpędzamy ją dalej płynnie, tak? Nie, ten moment obrotowy pozwala jej spokojnie przyspieszyć, nie musimy wajchować, się śmieję, że wręcz prawie jak w automacie.
Dobra, i tu mamy silnik dwulitrowy.
Tak, 16-zaworowy, turbo. Tutaj jeszcze był właśnie, już ta wersja zawierała ABS i parę modyfikacji względem tej takiej normalnej Lanci Integrale, która była już de facto czteronapędowa. W latach chyba 89 już wersja z napędem na 4 się pojawiła. No i później te kolejne modyfikacje, właśnie 91 rok przyniósł ten 16-zaworowy silnik uturbiony, 210 koni, widać jaka to jest konstrukcja tutaj, rozpórka oryginalna, napęd stały na 4 koła, który bardzo fajnie się zachowuje, przenosi i czuć tutaj no, tą prędkość, o której tam wcześniej wspominałem właśnie, że całkowicie inne wrażenia dla kierowcy, czy nawet dla pasażera, no całe odczucie drogi, po czym się jedzie, czy to jest szutr, czy to jest taki... Ja nie miałem okazji za bardzo po szutrze nią jeździć, no bo no szkoda, tak, gdzieś tam bardziej wolno, natomiast jakby nawet jeżdżąc ostatnio mazurskimi ścieżkami właśnie na zlocie, znaczy na rajdzie Koguta, no to te wąskie, stare drogi z drzewami, takie zawężenie tego wzroku, dawało się wczuć, jak to auto się trzyma zakrętów, jak przyspiesza, jak hamuje, jak się porusza, więc sobie wyobrażam, jak oni tu musieli latać w dużych prędkościach na rajdach, po szutrze i jak to przenosiło adrenalinę dla kierowcy. No ale jak zredukujemy, tak, no to mamy wtedy ogień. No i mamy też ten dźwięk, który nam pokazuje, że przyspieszamy, nie?
No ale zobacz, jak to jest. Auto ma tam 30 lat, nie? Pi razy oczko i dzisiaj dwulitrowe silniki turbo doładowane w jakiejś tam A-klasie AMG to mają 421 koni, 400, coś takiego.
Parę koni, tak?
Tutaj 210, a odczucie zupełnie inne.
Inne, ale też waga tych samochodów, jakby nie popatrzeć tutaj, no nie są mega ciężkie, natomiast w nowych samochodach no, Tona 800 to jest takie zawsze średnie i wręcz minimum, które osiągają, a tu wręcz te auta wszystkie poniżej tony 400 się zachowywały, tak? I teraz nawet jeżeli w dzisiejszych czasach znajdziemy auto, które ma, nie wiem, 300 koni, ale będzie ważyło tonę 200, to ono będzie dawało więcej frajdy niż auto, które ma, nie wiem, 2,5 tony i 500 koni, tak? I właśnie o tym mówiłem, że ta taka mechanika czysta, która lekka, nie wiem, malutka kierownica, fotele, w którym się siedzi wygodnie, czuć te przełożenia każdego biegu i wręcz nawet jadąc właśnie rok temu w nią w tą w sumie 1200 km zrobiliśmy, to auto, drogi takie S5 czy jakieś takie, no do pokonywania dystansu wręcz nudziło się w tym samochodzie, no bo no ile można jechać 140 na godzinę, okej, nawet do 230 spokojnie dochodzi taki pojazd, natomiast to nie o to chodzi.
Mhm.
To auto dopiero się super czuje na takich małych drogach lokalnych, gdzie właśnie można te zakręty poczuć, coś się dzieje na tej drodze, cały czas jest jakaś dynamika drogi. Co prawda użytkownicy na autostradzie też mieli czasem zdziwienie, że ten samochód tak dynamicznie wyprzedza, no i też tam no, wzbudzało to w nich no, pozytywne wrażenia, robili zdjęcia, gdzieś tam nagrywali filmiki, wręcz specjalnie wyprzedzali, za chwilę dojeżdżali, żeby znów ich wyprzedzić. Więc no jest to tutaj, jak ktoś właśnie jeszcze zobaczy.
Nie no, jak ktoś się zna, to to jest święty graal.
No dlatego mówię, że
To na ulicy spotkać, to jest, wiesz, to jest święto, naprawdę.
ja to dzielę trochę na dwie grupy użytkowników, tak? Że, znaczy ludzi, którzy widzą ten samochód, tak? Albo ktoś się zna i wie, co to jest i tak jak mówi, święty Graal, albo drugi, którzy, jak ja to nazywam, kwadratowy Uno, nie? Jakieś auto takie stare, kwadratowe jedzie i nie wie, nie? Co to jest, nawet nie zwróci uwagi, po prostu przejdzie. Fan rajdów będzie wiedział wszystko o tym samochodzie, normalny użytkownik mówi, a coś tam były takie Lancie, szczególnie, że to też jest wersja, która występowała w zwykłych, tak? Były gdzieś tam ta nie Evo wersja Integrale też miała poszerzenia leciutkie takie, nie miała tak mocno poszerzonych, więc ktoś jak widział taką Lancię, a dobra, tam nie wiem, nawet kolegę miałem, który mówi, no a miałem taką kiedyś Lancię, no tak, tylko że to była zwykła Delta, która nie miała napędu na 4, nie miała poszerzeń, nie miała wielu modyfikacji, nie, ona miała tam 100 parę koni, no i była, nie? Dlatego też dla tych użytkowników może nie być do końca to, że to jest ta wersja, tak jak go dzisiaj się śmieję, że Mercedesy AMG to prawie wszystkie wyjeżdżają w pakiecie AMG, tak, a takich prawdziwych kąsków to jest bardzo mało, a w tamtych latach to jednak było odwrotnie, tak, że mieliśmy te zwykłe samochody, a takich właśnie tutaj no, już modyfikowanych pod rajdy, tak, no bo żeby mogli brać udział w rajdach, musieli też dopuścić do ruchu taką samą wersję, no i to powodowało właśnie, no jakby,
I to był bardzo dobry przepis, bo dzięki temu powstało wiele wspaniałych samochodów.
tak, to jest bardzo dobry przepis, tak, które no, normalnie by nie powstały, a tutaj jednak powstało, no i się wspomina, tak. No teraz te Lancie dzisiejsze, współczesne nie są już chyba takim fenomenem dla niektórych, jeżeli chodzi o ich design i tak dalej, no trochę jakby gdzieś tam podupa, ale tamte lata są jakby, no mówię, no nawet właśnie ten film, który ostatnio wyszedł o Lanci i Quattro, Audi, no to fajnie właśnie bardzo pokazuje, jak ktoś się nie zna, warto sobie zobaczyć i to no, historię tak właśnie pokazuje, nie? Jakby początek tego, gdzie tam na końcu właśnie wchodzi ta Integrale i tak, no ile są sukcesami w sumie, nie? Sama ta wersja wygrała bodajże 8 eliminacji do, ten, nie? Jako Integrale EVOLUZIONE, nie? Więc sporo, nie? Pokażemy taką ciekawostkę w bagażniku jeszcze.
W sumie no, chyba rzadko spotykaną montaż koła zapasowego, jak w tamtych latach. Co prawda brakuje nam uchwytu, tutaj gdzieś zaginął w akcji, więc musimy dorobić, ale koło jak widać ma specjalną nieckę i stoi w pionie, tak? Jest przykręcane tutaj ten, no i stoi w takiej pozycji, tak? Oryginalna rozpórka też tutaj, no więc tak jakby można powiedzieć, no nietypowo, nie? Wręcz jakby zawsze leży to w poprzeku, natomiast bagażnik, jak widać, nie ma tutaj wnęki, jest jak na tej wielkości samochód i tak spory, bo się spokojnie spakowaliśmy tutaj na wyjazd.
Ale to brak wnęki chyba z powodu napędu, nie?
Myślę, że tak, że tutaj bardzo jest ograniczona ta wysokość cała, jeszcze wtedy te konstrukcje były trochę prostsze, tak jakby no zajmowało dużo miejsca, teraz jest ta minimalizacja całości, nie? W sumie mamy jeden schoweczek, taki niewielki, gdzie mamy jakieś dokumenty od samochodu. Mamy po bokach też całkiem niezłe kieszenie. Ciekawie rozwiązane otwieranie drzwi, bo mamy w takiej to formie, więc nie jak klasyczna, ręcznie regulowane pokrętło. Z tyłu mieści się 3 osoby.
Powiedz mi, ta folia na boczkach?
To jest oryginalna folia, jak auto wyszło, nigdy nikt jej nie zerwał i tak jest to. Zresztą jak widać na stan skóry jest to naprawdę, no dotyk nie mamy tutaj jak widzą pokazać, ale tak jak mówię, jak będziecie w muzeum i będzie szansa gdzieś tam kogoś z obsługi poprosić, żeby nam Wam pozwolili dotknąć, to naprawdę to jest no, inna motoryzacja, tak? Całkowicie inaczej to odczuwamy, tak? Autko niewielkie, ale testowane, da się jechać w 5 osób i psem. Nawet dywany, co popatrzymy, jest całkowicie inny, takie wykończenie, to mięciutkie w dotyku. Dzisiaj to mamy czasem za dopłatą coś podobnego, tak? A tu można powiedzieć, że mamy takie w standardzie przekazane. Tego tutaj nie ma jak pokazać, ale często też widać w starszych samochodach, że jak rozbierzemy takie elementy, to one są lakierowane w pełni, tak? Czyli jak była polakierowana z zewnątrz na czarno, to tam jest wszystko na czarno. Nowa motoryzacja wygląda tak, że jak tam coś trochę zapyli lakierem, no to on tam jest, natomiast to nie jest lakierowane, tak? Taka ukryta oszczędność, gdzie tego nie widzimy, tak? Więc tutaj naprawdę te samochody no mają duszę, tak? Jak ktoś się lubi, na pewno no, trzeba mieć zawsze w tle, że mogą zrobić psikusa gdzieś tam podczas jazdy, że paliwo się nagle zaczyna wylewać, czy nie wiem, rura od turbiny wyskoczy w dziwnym momencie i akurat już człowiek jest spocony. Natomiast pozwala no to na pewno inaczej przeżywać emocje z tymi samochodami, nie? Nawet jak popatrzymy na kierownicę, jaka malutka, drobniutka.
Cześć Tomku.
Dobry.
Żeś mnie wrobił z tym nagrywaniem.
Ale widzisz, ale dajesz sobie radę.
<laughs> No.
Jak Kamilek, dajesz sobie rady?
Bardzo dobrze,
No.
No i dobrze.
bardzo dobrze.
Mówi, że powoli się wygryzam, nie?
Słuchaj, ja wiem, że ty dobry jesteś. Słuchajcie, to się nagrywa?
Tak?
No.
Widzowie, taki wspaniały człowiek. Nie mamy Lancii Delta Integrale. Marzyłem o takim aucie, żeby wstawić u nas w muzeum, a kolega zadzwonił. Słuchaj, jak ma mi stać w garażu, nie? Jak to było? Jak ma mi stać...
Tak, no tak w sumie rozmawialiśmy, jak ma stać w garażu i się trochę kurzyć, bo no ten, to ja wolę ją pokazać ludzi. Tak jak rozmawialiśmy wcześniej, nawet wspominałem właśnie o rajdzie Koguta, że uczestniczyła rok temu.
No.
No właśnie, żeby ludzie zobaczyli, tak, no bo jedni mówią, że a, szkoda kilometrów kolejnych, tak, no ale motoryzacja właśnie po to, żeby pokazać, więc fajnie jak będzie tu stała, niż gdzieś schowana w garażu, tak, i przed publicznością.
No. Bo ty miałeś mały przebieg, 68 tysięcy, nie? Bo ty z Japonii chyba ją przywiozłeś.
Tak, malutki tak, z Japonii. Ona miała 66 tysięcy, tak jak mówiłem wcześniej, tak naprawdę te 1200 na charytatywnym rajdzie tutaj ładnie.
Przygazuj.
Czekaj.
O, fajnie. Fajnie gada, fajnie.
Słychać, że nie jest to oszukane 210 koni, jak na tamte czasy, nie?
A jak to w ogóle jedzie?
Bardzo dobrze rozwija prędkość, ponad 230 spokojnie można tym jechać i przede wszystkim czuć bezpiecznie, że to auto, nie wiem, niektóre auta tam przy 200 gdzieś już zaczynają balansować sobie gdzieś tam w ruchu, że czujesz niepewność, tak, że no, osiągnąłeś jakąś prędkość, ale nie czujesz się pewnie.
Ja.
Natomiast tutaj nie ma takiego czegoś i na pewno, tak jak wspomniałem wcześniej, odczuwalna ta prędkość, nie wiem, przy 120 jest całkowicie inna niż w nowej motoryzacji. Tam nie czuć tego, bo wszystko jest wytłumione, a tutaj czujesz, że jedziesz. Tak jakby tą prędkość zdobywasz, jest bardzo, bardzo fajnie, tak no.
One były różne wersje, nie? To jest Lancia Delta Integrale Evoluzione.
Legale Evoluzione, czyli to jest ta pierwsza, która była 16-zaworowa z turbiną, 210 koni, oni ją wypuścili właśnie na samym początku lat 90. Wcześniej była z napędem na 4, która no, pozwoliła im jakby dopuścić do rajdów ten samochód, nie?
Mhm. Aha.
A to już była ta wzmocniona wersja, doszedł ABS i parę modyfikacji tam technicznych, nie?
Mhm.
Uzyskując moc 210 koni, nie?
A powiedz mi, bo tak wiele osób zawsze się pyta, może tu parę kropel spaść na skórkę?
Jasne.
Wiele osób mnie się zawsze pyta, jak to jest pod względem takiego inwestycji w takiego klasyka na przykład, nie? Czy możesz zdradzić na przykład, ile to kosztuje teraz, a ile ci kosztowało ileś lat temu? Bo ty ile lat temu to
Wiesz co? Ja ją kupiłem w 2017 na koniec roku, przyjechała na początku 18 do nas.
Czyli 7 lat temu.
7 lat temu, tak? No to są auta, które powiedzmy zyskały więcej, tak?
Mhm.
To jest takie auto, które ja się śmieję, że na pewno nie zaskoczy, nie straci.
Nie straciłem.
Możesz pojeździć, uczestniczyć. Ja też popatrzę na tą motoryzację właśnie tak, żeby nie chować tego w garażu, tylko żeby gdzieś pojechać, nie wiem. Ja to tak nazywam trochę, że otwierają trochę drzwi też te samochody, tak? No nie wiem, bo pojedziesz na jakiś fajny stary zlot, pokażesz ten samochód, tak?
No.
Czyli nie dość, że ci wzrasta jakaś tam wartość albo nie tracisz, tak? No to możesz, nie wiem, pojechać gdzieś tym samochodem, tak? To jakby nie każdy, tak, samochód ci na to pozwoli, tak? I tutaj wartość tego samochodu tam, nie wiem, podwoiła się względem powiedzmy tych 7 lat, więc no więc jakby, no okej, no jest tak, jakby nie traci.
Dobra, podwoiła się. No nie musisz mówić kwoty. Nie trać.
Czyli nawet, wiesz, warto zaryzykować, znaczy zaryzykować, warto się bawić raz, że klasykiem.
Tak.
Dwa na przykład, wiesz, to nawet na lokacie, jak ludzie trzymali pieniądze, były takie momenty, że lokaty miałeś 1%. Do tego jeszcze inflacja poszła, wiesz.
No tak, dlatego właśnie mówię, że tutaj nie dość, że jakiś ten wzrost wartości może być, albo nawet trochę, może Tomek coś siąść do jako ten, bo zmieści się.
Nie, wiesz co, nie chcę wam przeszkadzać, bo po prostu boję się, że ona się zamoczy.
Bo lecisz.
Ja ci otwieram halę, wjeżdżamy na halę.
Dobra, dobra.
Miejsce, ja myślę, koło tych sportowych, Clio V6, gdzieś tam koło Porsche postawimy.
Dobra.
Dziękujemy ci bardzo.
Miło się zobaczy jak zwykle i mam nadzieję, że też będą ludzie się cieszyli, jak będą ją oglądali, nie?
No. Zawsze, słuchaj, nasi zawsze będą ją mleczkiem czyścili i w ogóle nie będziemy jej otwierać, wsiadać.
Dobrze. Nie, no spokojnie.
<coughs> Co jeszcze?
Fajnie, fajnie można silnik pokazać, nie? Też ludziom, że się śmieję, że nie wszyscy wiedzą, że to tam takie drzemie coś, nie? Że to jak rozmawialiśmy wcześniej, że dzielimy tę grupę użytkowników na dwóch.
No. Opiszemy ją, nie? Fajnie.
Albo ktoś się na rajdach znał i wie, co to jest, albo dla innych to jest kwadratowe Uno. Ja to tak, ale nie, ale wiesz, ja to tak...
Wiesz, ona ma ten kolor, nie ma wyklejek, jakby to jeszcze było Martini, nie Martini.
Ale właśnie rozmawialiśmy, jak będziesz miał ochotę, to ja jestem otwarty, możemy tak pomyśleć, nie?
No.
Bo taki pomysł miałeś, więc jak gdzieś tam kiedyś będzie czas, to wiesz. Gdzie mam wjeżdżać?
Otwieram ci halę.
Tu z boku gdzieś?
Kamilek wie.
No więc jakby dziękuję bardzo, że mogłem chwilę o tym aucie poopowiadać. Mam nadzieję, że będzie się Wam fajnie tego słuchało. Ale jak chcecie coś więcej i zobaczyć i dotknąć ten samochód, to zapraszam już niedługo do motoryzacyjnego muzeum tutaj Wena w Oławie, gdzie to auto będzie stało jako ekspozycja, więc będziecie mogli sami zobaczyć, jak to faktycznie wygląda, a nie tylko w telewizji, że nie przekłamywaliśmy, że naprawdę robi wow i że nie jest to małe auto, ale takie szerokie, napompowane, rajdowy samochód. Dziękuję jeszcze raz.